Podobała mi się książka, jestem zadowolony. Miała kilka dłużyzn, kilka wątków można by trochę skrócić, może wyciąć nawet, tak naprawdę, ale kurde, fajny, ciekawy świat, ciekawe w ogóle te istoty wokół. Tak jak już mówiłem, siedzę tylko, sprawdzam sobie po prostu, jak wyglądają dane istoty, jak to jest zrobione, więc wiem, że na pewno chętnie sprawdzę kolejne części, tomy, tak naprawdę, jak i cały uniwersum tak naprawdę, bo to jest cały projekt wielki z różnymi książkami różnych autorów. Jestem w opór ciekaw. Jak ktoś lubi post-apo, nie czytał Metro lub nie grał w Metro, a chciałby fajną książkę, przyjemną, prostą, z ciekawym światem, no to myślę, spokojnie możecie zacząć. Trochę czuć też, że ta książka, fabuła właściwie, jest nastawiona na to, że Głuchowski chciał przedstawić jak najwięcej elementów świata wykreowanego, bo nie spoilerując całej treści, to jest tak naprawdę droga bohatera, który musi z punktu A przejść do pewnego innego punktu.